Jak zwiększyć produktywność? Rafał Szrajnert, zapraszam. Moi drodzy, witam po raz kolejny. Dzisiaj znowu porządna dawka wiedzy. Subskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie otrzymywać więcej ciekawych informacji. Interesujące linki w opisie filmu, a teraz zaczynajmy. Dzisiejszy film rozwieje Wasze wątpliwości. Jeśli tylko zastanawialiście się kiedyś nad korelacją pomiędzy produktywnością, wydajnością i efektywnością w pracy, czy tym, jak podwoić produktywność firmy, jak zwiększyć produktywność pracy, no to dzisiaj dostaniecie sprawdzone informacje, jak o to możecie zadbać. Niezwykle szybki rozwój technologii zmienia nasze życie z roku na rok. Zasypywani jesteśmy co chwilę kolejnymi informacjami. Coraz trudniej jest nam skupić uwagę na jednej czynności i jesteśmy notorycznie rozpraszani. Pogarsza się nasza produktywność, wydajność pracy i efektywność. Menedżerowie i pracownicy muszą dostosować się do zmian. Mówię tutaj o elastyczności. Świat staje się rynkiem globalnym. Firmy działające na rynku lokalnym czy to krajowym rywalizują z markami światowymi. Konsument oczekuje coraz tańszych i lepszych produktów. Z biegiem czasu w firmach tworzy się presja i kumuluje napięcie. Produktywność, wydajność pracy i efektywność spada niestety coraz bardziej. Menedżerom, a także pracownikom przybywa więcej zadań, a terminy dostarczenia zmniejszają się. Ciągła pogoń za więcej, szybciej tworzy niepotrzebny stres, napięcie, brak odpowiedniej ilości snu, senność w trakcie dnia, problemy z koncentracją i zmęczenie. Czy teraz zaczynasz już się domyślać, dlaczego tak ważny jest work-life balance, który bezpośrednio wpływa na produktywność, wydajność i efektywność? Inwestycje w optymalizację procesów w firmie są niezbędne, ale niezbędne są także inwestycje w efektywność pracowników i wydajność pracy, między innymi poprzez stworzenie odpowiednich nawyków. Pierwszy tip, który musisz zapamiętać, to to, że do kilku godzin po przebudzeniu umysł jest rześki i otrzymuje największy w trakcie dnia poziom koncentracji. Planuj wtedy najtrudniejsze zadania. Dzisiaj poruszę pięć głównych filarów niezbędnych, aby zwiększyć produktywność, wydajność pracy czy efektywność. Są nimi po pierwsze dieta, po drugie sen i relaks, po trzecie aktywność fizyczna, po czwarte mózg i co z nim robisz i piąty krok to są emocje. Zacznijmy więc od diety. Dobra dieta wpływa na szybkość naszej regeneracji.
Składniki odżywcze we krwi zaopatrują komórki naszego ciała w niezbędne substancje. Podnoszą odporność i poprawiają samopoczucie. Typów diety w obecnych czasach jest bardzo wiele. Według mnie bardzo ważna jest dieta zbilansowana, składająca się z tłuszczy, białek i węglowodanów. Każdy z tych składników jest nam niezbędny. Na ekranie zamieszczam listę tak zwanych brain foods, czyli to, co wspomaga pracę mózgu, która wpływa na wydajność pracy. Awokado, burak, jagody, brokuły, olej kokosowy, orzechy, czarna czekolada, żółtka jajek, oliwa z oliwek, zielone warzywa, łosoś, kurkuma, zboża, dynia i temu podobne. Zasada jest prosta. Wybieraj pożywienie nieprzetworzone, bogate w antyoksydanty, witaminy i minerały, a także zdrowe tłuszcze omega trzy. Warto włożyć tutaj pomiędzy bajki mit o jedzeniu jak największej liczby małych posiłków w trakcie dnia, rzekomo zwiększających metabolizm. Masa badań już dawno obaliła te poglądy. Co więcej, pojawia się coraz obszerniejsza liczba naukowych doniesień o korzyściach prozdrowotnych diet głodówkowych I F, czyli intermittent fasting. Polegają najczęściej na szesnastu do osiemnastu godzinach bez jedzenia w trakcie doby, oczywiście wliczając w to sen, i sześciu do ośmiu godzinach jedzenia, czyli tak zwany feeding bądź feeding window. Sama koncepcja głodówek może wydawać się dla wielu z Was hasłem ostro brzmiącym, ale jeśli logicznie zastanowić się, to możemy opisać to za pomocą niejedzenia śniadania, a także wczesnej kolacji. Także wpasujmy się wtedy idealnie w ramy tego modelu. Rano będziemy mieli więcej czasu, a wieczorem nie położymy się spać z pełnym brzuchem, co ułatwi nam zaśnięcie. Pamiętajmy dodatkowo o piciu wody w trakcie dnia. Kawa i herbata to lekkie diuretyki, więc nie bazujmy jedynie na nich. Brak odpowiedniego nawodnienia w pierwszej kolejności powoduje spadek koncentracji, powoduje zmęczenie i bóle głowy. Jest to niezdrowe dla naszej produktywności i obniża naszą wydajność. Także widzisz już, jakie ogromne korzyści może dać Ci dobra dieta, zwiększy kilkukrotnie Twoją produktywność. A kończymy pierwszy fragment, idziemy do fragmentu drugiego, czyli filar numer dwa, sen i relaks, jak one wpływają na efektywność pracy. Nasze ciała nie lubią stresu. Kiedy jesteśmy zestresowani, czy to fizycznie, jak ktoś wyskakuje na przykład na ciebie z mrocznej uliczki, czy psychicznie, jak masz do wykonania wielki projekt, a czasu coraz mniej, nasze ciała uwalniają wtedy zapalne cytokiny. Te małe chemikalia skłaniają układ odpornościowy do zwalczania stresu poprzez stany zapalne, tak jakby stres był wtedy infekcją. Podczas gdy stan zapalny pomaga ochronić nas przed chorobami i naprawia nasze ciało, na przykład kiedy się skaleczymy, to przewlekły stan zapalny jest czymś innym. Jest powiązany z chorobami autoimmunologicznymi, takimi jak stwardnienie rozsiane, lęk, wysokie ciśnienie krwi i wiele, wiele innych.
Dlatego, moi drodzy, właśnie relaks i odpowiednia higiena snu są nam tak potrzebne. W innym przypadku Twoja produktywność, wydajność i efektywność spadną drastycznie w dół. Niestety Polacy spędzają dużo czasu w pracy. Niestety z powodu przemęczenia nie jest to czas wykorzystywany odpowiednio. Niestety nie potrafimy odpoczywać. Warto obserwować swój organizm tak, aby znaleźć dla siebie odpowiedni rytm. Wszyscy funkcjonujemy według pewnego określonego rytmu dobowego. Od poszczególnych pór dnia i nocy zmienia się poziom energii, koncentracji, temperatura ciała czy poziom hormonów. Z reguły w nocy i pomiędzy godziną trzynastą i piętnastą mamy najmniej energii. Istnieją oczywiście pewne odstępstwa, głównie spowodowane cechami indywidualnymi. Pamiętaj, że mózg pracuje w cyklach po około dziewięćdziesiąt minut i po takim cyklu intensywnej pracy zaczyna domagać się przerwy. Pamiętajmy o przerwach. Jeśli wykonujesz obliczenia w Excelu, no to odpoczynkiem nie będzie przeglądanie Facebooka. Najlepiej wstań i się przejdź, może nawet do kuchni po wodę. Zrób po prostu coś innego niż to, co robisz podczas swojej pracy. Oczywiście zwiększy to Twoją wydajność, produktywność i to, na czym Ci zależy, czyli efektywność. I mam tutaj jeszcze kilka wskazówek, jak zachować dobrą higienę snu, która oczywiście wpłynie na Twoją pracę. Po pierwsze, zrezygnuj z drzemek w trakcie dnia. Maksymalnie, jeśli już je lubisz, to trzydzieści minut. Dalej zadbaj o odpowiednie nasłonecznienie w trakcie dnia. Reguluje to później wydzielanie melatoniny. Pamiętaj, żeby przed pójściem spać zrezygnować z kofeiny. Nie pij energy drinków, kawy czy herbaty. Zachowaj minimalnie sześciogodzinny odstęp. Jest to związane z okresem półtrwania kofeiny. Dalej pamiętaj, żeby się zrelaksować. Nie oglądaj filmów akcji i nie wchodź w emocjonalne dyskusje. Bo dalej zrezygnuj ze światła emitowanego przez ekrany, również przez smartfony. Zaburza to wydzielanie melatoniny, ewentualnie włącz filtr światła niebieskiego. Jeżeli zależy Ci, aby podnieść swoją wydajność czy produktywność, to pamiętaj, żeby spać pomiędzy sześcioma a dziewięcioma godzinami. Więcej niż to może być również szkodliwe. W przypadku deficytu snu spodziewaj się chronicznego przemęczenia, braku koncentracji i kłopotów z pamięcią. Będziesz popełniał więcej błędów i będziesz niestety chorował częściej. Filar trzeci, o którym wspomniałem, to aktywność fizyczna. Ona również wpływa doskonale na efektywność pracy. W obecnych czasach, kiedy panuje moda fit, spodziewalibyśmy się wysokiego współczynnika aktywności Polaków. Niestety nie jest tak. Brak ruchu powoduje, że czujemy się ospali, spada nasza wydajność pracy.
Podczas ćwiczeń oddychamy szybciej, a nasze serce pompuje więcej tlenu do mięśni. Dotlenione ciało ma wtedy więcej energii. W dodatku trening jest odbierany przez ciało jako lekki stres, taki, który jest dla nas pozytywny. Pomaga on później w zwalczaniu tego stresu, który czeka na nas podczas pracy i w życiu naszym codziennym. Sam od zawsze byłem miłośnikiem sportu. W moim przypadku zawsze zwiększał on wydajność. Za młodu czynnie uprawiałem kulturystykę i różne sporty siłowe, biorąc udział na przykład w Mistrzostwach Polski Juniorów. Sam sport i aktywność fizyczna mają bardzo dobroczynny wpływ na nasze ciało i umysł, a także zwiększają wydajność. Napisać można by tu na ten temat pracę doktorską. Pamiętaj, że rezygnując nawet z prostej aktywności fizycznej, jaką są spacery, świadomie narażasz się na spadek siły, gorszą kondycję, zmniejszenie odporności organizmu, obniżenie metabolizmu, otyłość, ryzyko cukrzycy i innych osób, a także obniżony nastrój, nerwowość, osłabienie układu krwionośnego, zmniejszenie poziomu tlenu we krwi i wiele, wiele innych. W efekcie spada aktywność i wydajność. Długotrwałe siedzenie przy biurku powoduje problemy z odcinkiem szyjnym i lędźwiowym. Sam brak aktywności i rozciągania mięśni w okolicy miednicy powoduje skurczenie ich i skracanie. Wpływa to później oczywiście na lordozę i nieodpowiednie ustawienie miednicy. Powoduje to bóle i poważne problemy zdrowotne, które dalej obniżają Twoją wydajność. W firmie oczywiście warto zainwestować w ergonomiczne stanowiska pracy, różne karnety fitness i programy motywacyjne, które mają zachęcać do aktywności fizycznej. Pamiętaj, w zdrowym ciele zdrowy duch, a zdrowy duch będzie na pewno wydajniejszy i wpłynie na tak pożądaną efektywność, produktywność i wydajność. Idziemy dalej. Filar czwarty, czyli mózg i to, jak on się łączy z tym naszym dzisiejszym tematem. Cóż, umiejętność koncentracji, tak jak każdą inną umiejętność, można ćwiczyć. Doskonałym narzędziem jest medytacja. Więcej możesz dowiedzieć się w filmie, który nagrałem na temat medytacji. Znajdziesz go na moim kanale. I dlaczego jest to tak ważne? Otóż w obecnych czasach, będąc zalewanym przez natłok informacji u człowieka, obserwuje się pewien trend do osłabienia zdolności koncentracji, czyli po angielsku short attention span. Osłabia się nasza produktywność i powoduje to oczywiście wiele różnorakich problemów. Do niektórych zaliczyć tutaj możemy na przykład podwyższone ciśnienie krwi, roztargnienie, osłabienie, Gorsza zdolność do podejmowania decyzji, gorsze widzenie, kłopoty ze snem i wiele, wiele innych. Według naukowców mózg przeciążony liczbą bodźców informacji traci niestety zdolność do kreatywnego rozwiązywania problemów, a także zwiększa liczbę popełnianych błędów. To, co jest bardzo ważne, nie istnieje coś takiego jak wielozadaniowość, czyli multitasking. To, co wtedy robimy, to przerzucamy szybko uwagę z jednego zadania na drugie, a wydaje się nam, że robimy dwie rzeczy jednocześnie. Bardzo niestety cierpi na tym nasza efektywność i cała, mówiąc, produktywność tego, co robimy. W efekcie te obie czynności wykonujemy gorzej, niż gdybyśmy skupili się na nich pojedynczo. Istnieje też duża masa badań, których możesz poszukać w Google na ten temat. Idziemy dalej. Emocje, wydajność pracy, czyli filar piąty. Wiemy, że emocje budują nasze samopoczucie. Pracownik będący szczęśliwym wykona więcej pracy niż osoba z negatywnymi myślami. Więc warto optymalizować procesy, aby pracownicy nie mieli kontaktu z trudnymi emocjami. Powinniśmy unikać frustracji, a także rozgoryczenia. A jak budować pozytywną energię u pracowników? Cóż, metod jest wiele, ale wymienię trzy, które sam najczęściej polecam, gdy kogoś szkolę. Po pierwsze, osoba musi cały czas się uczyć. Wzmaga to pewną ekscytację. Przy czym oczywiście materiał nie może być zbyt trudny, ani zbyt łatwy. Jeśli nowa umiejętność jest zbyt łatwa, pracownik straci zapał. Jeśli jest zbyt trudna, uzna, że nie ma sensu tego się uczyć i to nie dla mnie. Po drugie, zadbaj o entuzjazm, zadbaj o zaangażowanie i zapał swoich podopiecznych, dając im jasno do zrozumienia, że ich praca ma znaczenie. Informatykowi nie tłumacz, że świetnie koduje. Pokaż, że aplikacja, którą tworzy dla dzieci, ułatwi ich rozwój, dzięki czemu będą bystrzejsze, dzięki czemu będą miały lepsze oceny w życiu, dzięki czemu będą odważniejsze, dzięki czemu zwiększy się liczba ich pomysłów, gdy będą starsze i tak dalej, i tak dalej. Stwórz odpowiedni związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy pracą a efektami tej pracy. Po trzecie, relacje. W miejscu pracy zadbaj o przyjazną atmosferę. Niech twoi pracownicy zapoznają się ze sobą. Możesz oczywiście przeprowadzać eventy, różnego rodzaju spotkania firmowe, wspólne wigilie i tak dalej. Doceniaj i inspiruj swoich pracowników. Dzięki tym krokom zwiększysz ich, a także swoją efektywność i swoje wyniki. Nie tylko finansowe, ale również te, które odczuwasz wewnątrz siebie. Moi drodzy, to dzisiaj na tyle. W opisie macie linki do subskrypcji moich social mediów i bloga, aby być na bieżąco i otrzymywać najświeższe informacje na temat firmy, prowadzenia biznesu i psychologii. Do następnego razu. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.